Cześć wszystkim.
Reaktywacja kanału Piotr Kryński
<laughs> Dokładnie tak. Dobra, dzisiaj pojedziemy sobie na ścieżki w Nowym Meście. W sumie koło trasy XC Nowego Mesta.
w ramach rozjazdu.
W ramach rozjazdu, dokładnie. A już jeden raz zjechaliśmy. No i ogólnie Maciej, co powiesz?
Nie było w planach nagrywać, nie było w planach zjeżdżać, ale trasy wyszły na tyle fajnie, w sensie zapowiadają się fajnie.
Zjeżdżać
Więc myślę, że kamerę wypada wziąć.
i wam to pokazać. I podjazdóweczka. Pojedziemy którą traską? Ostatnio czerwoną zjeżdżaliśmy.
No.
No. Co teraz niebieska, bo ona jakaś taka najdłuższa.
Tylko zaś niebieska wyjeżdża.
Z drugiej strony gdzieś.
No.
Spoko.
Bo tutaj jest cała ta arena. Pump track, stadion.
Dobra, do tego wyboru nie ma, jest albo niebieska, albo czerwona, więc ja bym jechał.
No to jedziemy.
Niebieską.
Niebieską.
No to niebieska.
Sobie zobaczymy.
Ej, nim żebyś nagrywał go.
Nie no, jedźcie ten, przede mną.
Nie no, on będzie whip robił, dawaj.
Tak? No tak whipy to nagramy. Whipy, whipy. Z uszkodzoną ręką to tak trochę ciężko się jeździ. Ale Akademickie Mistrzostwa Polski przejechałem. Mistrzostwo ten, Puchar Świata także. Trochę bolało, wytrzepało. Na zjazdach wprawdzie wolniejszy byłem od wszystkich. No ale cóż, takie życie. Toż ta niebieska bez fajerwerek.
Lipa, co?
Ja bym słuchajcie wrócił na czerwoną.
Na czerwoną chyba wracamy, bo tu na niebieskie jest zbyt nudno.
No.
A, to tutaj w lewo możemy bić. O, no i elegancko, i na czerwonej. Nagrywa się, nagrywa. Dobra, wracamy zaraz na czerwoną ścieżkę i tam będzie się działo. Dobra, znaleźliśmy czerwoną. No i tu od razu nawet inne podłoże. I od razu przyjemniej. Pojedziemy także na czarną ścieżkę. Ta według ich tutaj skali trudności ma 3 gwiazdki. Więc no, jestem ciekawy, jak będzie miała ta z 5. Ale jest mega fajna. Patrzcie, bandki trzymają, stoliczki. Hop, hop. Macie piękne whipy! A nie ma za co. Za mało prędkości miałem, żeby tam się wybić. Niestety GoPro 7 trochę mikrofon jest słabszy niż w 10, 11, 12, ale myślę, że sobie poradzimy.
Tutaj szybkie bandy się zaczynają. Bardzo ciasne. O. Koniec. Bardzo fajne, co?
Ta końcówka męcząca jest trochę.
No tak w łapy wchodzi w nogi.
Ale trzeba się wczuć w te hopy, bo tak niektóre są dłuższe, niektóre krótsze.
No dokładnie. Ale jak jedziesz, to już czujesz, z jaką prędkością musisz się puścić, żeby to przelecieć.
Tak, tak. Nie no, hopy są fajne ogólnie.
Hopy fajne, bardzo fajne. Dobra, jedziemy teraz na czarne ścieżki. A ten, kto chce, to niech sobie... O, tutaj patrzcie, dziewczyna ma w ogóle napęd za około 13 tysięcy.
16 kosztuje koło dupa.
16?
No, bo chyba 16.
O, czyli ten XXX.
No? No. Dobra.
Dobra. Chyba znaleźliśmy ścieżynki. O Jezu, ale mnie ręka boli. A! Każdy wybój. A Jezus Maria. Każdy wybój. Każdy korzeń czuję na dłoni. O! Przez co ciężko mi jest hamować. Uff. Panowie, chyba nie tu.
Dobra, jednak to było nie tu, ale tam to było wyjeżdżone jak na rowerze.
Jak na rower, nie?
No. Albo na motocross.
Mm.
Weź odpal Piotrek, bo tu miałeś te mapy już.
Tak, jesteśmy. Czarna ścieżka, elegancko. O, rock gardening, bardzo fajne. Co tam, Maciej?
No trochę schodzi według mnie. Jest mniej niż było.
No ale jeszcze masz. Możemy jechać.
Dobra, no to ten zjazd i do domu.
No. Co? No ale mostek. Bardzo ciekawy. Prawdopodobnie jesteśmy gdzieś tak w połowie, jak nie na samej końcówce czarnego traka. Więc mało tu się będzie działo. Ale
Łatka się chyba rozkleiła mi po prostu.
możliwe, że ci ten taśma na obręczy podeszła.
Nie, łatka mi się rozkleiła, ja mam łataną tam.
Aha, opona łatana, okej.
Ciaśniutko, moi drodzy, tutaj jest mostek. Tutaj coś się dzieje. No taki rock gardenik. Ale wszystko do zjechania.
Nie wygląda dużo trudniej. Ja myślę, że jest dużo trudniej. No to możemy pojechać.
Nie, może tylko zawijka tam będzie.
No tam tylko właśnie.
Ej, chyba nie zaczęliśmy tego od początku.
Nie. Dobra, szukaliśmy pięciogwiazdkowej trasy i mamy pięciogwiazdkową trasę. Takie kamyczki w dół, pionowe. Zawijasek. O, i jesteśmy na dole. Jak Maciek, trudne było?
Nie.
No.
Bez przesady.
Oszukali nas z tymi pięcioma gwiazdkami.
Zawiodła czarna
A to
Dobra.
trasa.
cicheca. Dobra. To by było na tyle.
Wracamy.
Elo.